Dzień dobry. Dziś chciałabym Wam opowiedzieć o czymś, co zapowiadałam już od jakiegoś czasu. Tajemniczy projekt. O co chodzi? Co się stało? Moje drogie, prowadzenie kanału na YouTube wiąże się ze statystykami i sprawdzaniem, co tam w tych statystykach się dzieje. Jak sobie tak bardziej ogólnie popatrzę na te moje statystyki, to słuchajcie, wiecie, że pierwsze pojedyncze posty na blogu pojawiały się w dwa tysiące trzynastym roku, więc to już jest dziesięć lat mojej działalności w internetach. A od pięciu lat aktywnie, systematycznie prowadzę kanał Kosmetologia Naturalnie na YouTube. Od pięciu lat nieprzerwanie, trzy filmy w tygodniu przynajmniej. Więc jest to dla mnie wyjątkowy czas. Pięć lat, taki powiedziałabym okrągły jubileusz. No wyjątkowa okazja do tego, by stworzyć coś większego. Coś dla Was. Ale co zrobić? Jak to zrobić? Człowiek ma pewne marzenia, ambicje, ale też nie wszystko jest bardzo łatwe i chociaż planowałam, że ten wielki dzisiejszy dzień nastąpi idealnie w pięć lat trwania mojego YouTube'a, czyli w sierpniu. No jak widać, mamy inny miesiąc, więc troszeczkę się przesunęło. Ale mam szczerą nadzieję, że będzie to dograne na tip-top. Więc z czym ja dzisiaj do Was przychodzę? Moje drogie, pragnę Wam zaprezentować nową internetową drogerię, kosmetyczny shop. Twoje nowe, ulubione miejsce w sieci. Kosmetyczny shop to drogeria oferująca kosmetyki naturalne przeznaczone dla każdej z Was. Dla tej, która ma skórę bardziej wrażliwą albo bardziej tłustą, mieszaną, suchą, dojrzałą, pierwsze oznaki starzenia. Każda z Was znajdzie coś dla siebie. Dobierając ofertę kosmetycznego shopa, chciałam ją zmiksować. Nie tylko postawić na kosmetyki, które są uznane i takie topowe, takie jakby wiecie, pewniaki, że, że ja wiem, że to zainteresuje, bo o tym w internetach jest głośno, ale chciałam też przedstawić Wam, zaprezentować i pokazać pewne mało znane marki, które są absolutnie fantastyczne pod kątem składowym i jakościowym pod kątem działania. Więc zacznijmy może od prezentacji tych marek i jak same zobaczycie, marki te są zróżnicowane nie tylko jakościowo, ale także cenowo, bo zależy mi na tym, by każda z Was znalazła coś dla siebie. Bardzo zależy mi na tym, żeby kosmetyczny shop był mega inkluzywny, żeby każda z Was mogła tam znaleźć swoje ulubione kosmetyki albo poznać perełki, których jeszcze nie znacie. Zacznijmy więc może od tych marek bardziej uznanych, bardziej znanych, potem przejdziemy sobie do tych mniej znanych, ale które jak najbardziej są wyróżniające i które bardzo uważam, że zyskują na jakości i warto, by pokazać je szerszemu gronu odbiorców. Na sam koniec też Coś więcej, ponieważ kosmetyczny shop to nie tylko kosmetyki. Ale na razie zapraszam na prezentację oferty. Zacznijmy już od tych bardziej znanych marek, o których na pewno słyszałyście czy na moim kanale, czy nie tylko, ponieważ są one już dobrze uznane wśród fanek naturalnych kosmetyków. Pierwszą z nich jest Inimini. Inimini powstało z myślą o skórach wybitnie wrażliwych, delikatnych, wymagających ukojenia, również dla osób, które być może borykają się z pewnego rodzaju dermatozami, jak egzemy czy atopie. Także jest to marka, która jest przeznaczona dla kobiet w ciąży, mam karmiących, ogólnie bardzo bezpieczna opcja i y, robiona z myślą o skórach wybitnie, wybitnie wrażliwych. Więc jeżeli macie skóry suche, delikatne, często ulegające wrażliwościom, to dobrze jest zwrócić uwagę właśnie na Inimini. I Inimini też to, co mi się bardzo w nich podoba, zadają kłam temu, że jak kosmetyk jest dla skór wrażliwych, to jest tylko taki prosty formulacyjnie i troszeczkę nudny. Mm-mm. Inimini udowadnia, że można tworzyć kosmetyki z poszanowaniem dla skór wybitnie wrażliwych, a jednocześnie dostarczać tym skórom bardzo ciekawych substancji aktywnych, ponieważ w składach Inimini znajdziemy między innymi stabilną formę witaminy C, retinal i to w ogóle kremy z różnymi stężeniami tego retinalu, wąkrotę azjatycką, algi, peptydy, również te o działaniu botox-like, kwas hialuronowy, a wszystko okraszone substancjami łagodzącymi, nawilżającymi i chroniącymi skórę na co dzień. I chociaż w ofercie Inimini znajdziemy bardzo dużo ciekawych kosmetyków, zarówno dla bardziej skór suchych, bardziej naczynkowych, bardziej również tych problematycznych, tłustych, mieszanych, to N Cosmetics, czyli firma, której marką jest Inimini, niedawno wypuściła także taką mniejszą troszeczkę markę, ale dedykowane dla młodzieży i osób bardziej ze skórami problematycznymi, czyli Catch a Tiger. To jest troszeczkę mniejsza marka, być może troszkę mniej znana, ale również warto jest na nią zwrócić uwagę pod kątem jej skuteczności. Natomiast jeżeli borykacie się z niedoskonałościami, przetłuszczaniem skóry, być może skórą mieszaną, ale nie jest to Wasz podstawowy problem, nie jesteście nastolatkami, tylko być może Wasze skóry są bardziej dojrzałe albo naczynkowe, a być może tak trudne w pielęgnacji, że jednocześnie potrzebujecie naprawdę mocnego nawilżenia, czujecie, że skóra jest odwodniona, ale ma bardzo łatwą tendencję do komedogenności i ciężko Wam znaleźć balans pomiędzy nawilżeniem, ale odpowiednio lekką formułą, to wtedy warto zwrócić uwagę na Moistry, ponieważ Moistry jest marką, która jest tworzona z poszanowaniem i myślą o tym, że Bywają skóry z bardzo dużą tendencją do zapychania. Formulacje, niezależnie od tego, który kosmetyk wybierzecie, ma być dobrze wchłanialną formulacją, nieobciążającą. Oczywiście ciężko powiedzieć, że kosmetyk działa niekomedogennie, bo komedogenność jest zawsze kwestią indywidualną, ale całe Mojstry było właśnie w ten sposób tworzone, by szanować skóry z tendencją do obciążania. I tutaj mamy także bardzo dużo ciekawych substancji aktywnych, niemniej jednak kosmetyki te tworzone są w myśli takiego minimalizmu, czyli nawet jeżeli zdecydujecie się na jeden kosmetyk myjący i jeden krem, to jesteście w stanie z jego pomocą uzyskać pełnię satysfakcjonujących rezultatów. Przykładowo krem do twarzy może być kremem zarówno takim na dzień, jak i na noc, więc minimalizm kosmetyczny, kosmetyki bez dodatku kompozycji zapachowych takich sztucznych. Wszystko tutaj pachnie tym, co natura dała do środka, czyli olejkami eterycznymi, ekstraktami roślinnymi, również kolory kosmetyków Mojstry. Widać, że są tam zastosowane wysokie zawartości substancji aktywnych, ponieważ te kosmetyki mają lekkie zabarwienie wynikające nie z dodatku jakichś pigmentów koloryzujących, tylko po prostu tego, co jest w środku. Jest feria barw, a więc oczywiście Slavia Cosmetics. I jeżeli chodzi o kosmetyki Slavia, to to jest marka, która jest dedykowana dla pierwszych oznak starzenia. Mają stymulować skórę do produkcji kolagenu, elastyny, troszeczkę też relaksować mimikę, by nie pogłębiały się zmarszczki mimiczne. Mają chronić skórę każdego dnia i jest to marka wegańska. I podobnie jak na sklepie internetowym Slavia z kodem kosmetologia dziesięć macie dodatkowy rabat dziesięć procent, podobnie na kosmetycznym shopie ten rabat również obowiązuje. A teraz czas na prezentację mniej znanych marek, ponieważ kosmetyczny shop ma być wyjątkowym miejscem, gdzie będą dostępne nie tylko te uznane marki, ale właśnie też gdzie chciałabym wyróżniać marki, które dopiero zaczynają, startują, a mają bardzo ładne składy. I przykładem takiej marki jest Ferny. Ferny wzbogaci kosmetyczny shop o bardzo ciekawe kosmetyki myjące, ponieważ już od dawna wskazuje, że w kontekście skutecznej pielęgnacji to nie tylko pielęgnacja jako dobór tych kosmetyków typu serum, kremy, maseczka jest istotne, ale prawidłowe oczyszczanie także, bo kiedy skóra jest dobrze, dogłębnie oczyszczona, to ona lepiej reaguje i wchłania substancje aktywne z tych pielęgnacyjnych kosmetyków. No i też jeżeli skóra będzie zbyt agresywnie, zbyt mocno oczyszczana, to ona zawsze będzie nam płatać figle, ponieważ będzie naruszona bariera hydrolipidowa, pomimo tego, że będziemy nakładać na przykład wysokopółkowe, bogate w składniki aktywne kremy, maseczki z sera, Więc bardzo istotne jest także zwrócenie uwagi na kosmetyki myjące i w kosmetycznym shopie nie wyobrażam sobie, by brakło naprawdę szerokiego segmentu kosmetyków myjących. Więc oferta Ferny ma być odpowiedzią na potrzeby tych z Was, które szukają ciekawych kosmetyków naturalnych, myjących i jednocześnie w całkiem dobrej cenie. Prawdopodobnie o Ferny niewiele z Was słyszało i może to być dla Was nowość, dlatego tak trzy słowa. Miałam okazję testować ich żel do mycia twarzy i to jest żel, który jest bardzo dobrze oczyszczający. Zostawia tak gładką niesamowicie skórę ze zwężonymi ujściami gruczołów łojowych, ale jednocześnie bez uczucia takiego ściągnięcia. Niemniej jednak sądzę, że to może być żel, który spisze się bardzo dobrze na skórach tłustych, opornych, nawet takich, do których do tej pory na przykład miałyście ciężko coś dobrać, by skutecznie oczyszczało, a jednocześnie nie było nadmiernie agresywnie myjące. Natomiast jeżeli chodzi o taką bardziej skórę z rozregulowaną pracą gruczołów łojowych, gdzie czasami zdarzają się suchości, czasami to przetłuszczanie, myślę, że mógłby być za mocny, ale skóry z zaskórnikami, trądzikowe, nawet takie ze stanami zapalnymi, myślę, że ten kosmetyk jak najbardziej przypadnie im do gustu. A jeżeli wymagacie dogłębnego oczyszczenia, ale jednocześnie właśnie macie skórę bardziej, która wymaga delikatności, być może jest to skóra mieszana, z rozregulowaną pracą gruczołów łojowych, czasem zdarzają się suchości, ale czasem to przetłuszczanie, ciężko Wam dobrać kosmetyki dla tej cery, zwróćcie uwagę na Juana. Również jest to marka, która sądzę, że być może nie słyszałyście o niej zbyt wiele, a jest to bardzo ciekawa pod kątem formulacyjnym marka, ponieważ została stworzona przez panią Joannę Rachubik, panią, która do tej pory pracowała przy produkcji kosmetyków, tworzeniu formulacji, natomiast jej marzeniem było stworzenie własnej marki, która jednocześnie będzie marką naturalną, delikatną dla skór i właśnie bardzo skuteczna pod kątem doboru substancji aktywnych. I zobaczcie, jak ta młoda firma kosmetyczna, polska, ma mnóstwo dostępnych kosmetyków w swojej ofercie już teraz na start. Osobiście jestem pod wielkim wrażeniem pianki, no bo jakże, oczywiście, ja po prostu uwielbiam pianeczki i to jest pianka, która raz jest niesamowicie delikatna, dwa, daje bardzo dobre, dogłębne uczucie oczyszczenia. Jednocześnie jest to pianka, która ma bardzo ciekawy zapach, taki mm, mam wrażenie jak po prostu kwietna łąka. Nie wiem, wyczuwam tutaj jakieś rumianki, jakieś stokrotki, tak odbieram zapach tego kosmetyku. Jednocześnie ten zapach jest bardzo delikatny i nie narzucający się. Także zwróciłam uwagę na tonik, który jest pozbawiony substancji powierzchniowo czynnych. Można go stosować w dwojaki sposób, albo na płatek kosmetyczny, albo jeszcze lepiej, przyznaję, bezpośrednio na dłoń i wklepać w skórę, bo wtedy wystarcza nam ten kosmetyk na znacznie, znacznie dłuższy czas. A także mega, mega doceniłam krem pod oczy o bardzo bogatej formulacji i sądzę, że o tym kremie jeszcze powiemy sobie troszeczkę więcej, bo jest wyróżniający się pod kątem długotrwałego uczucia nawilżenia, a także napięcia i liftingu skóry. Bioethic. Także polska i mało znana marka kosmetyczna, jednocześnie oferująca produkty w bardzo szerokiej gamie różnych formulacji, bo mamy sera bardziej olejowe, sera bardziej takie żelowo-hialuronowe, mamy różnego rodzaju kremy, zarówno z podziałem na dzień, na noc, jak i te bardziej uniwersalne, więc oferta jest bardzo szeroka i są to kosmetyki całkiem w dobrych cenach. I robiąc research do kosmetycznego shopa, brałam uwagę nie tylko to, o czym Wy ze mną korespondujecie, jakie Wy marki lubicie, doceniacie, nie tylko to, jakie ja składy chciałabym pokazywać i że chciałabym, by kosmetyczny shop był ofertą zróżnicowaną i te takie marki uznane i te mniejsze, to przez to, że już kilka lat pracuję w handlu, mam pewnego rodzaju możliwość i swobodę rozmowy z osobami, które na handlu zjadły zęby, z osobami, które prowadzą własne biznesy już od lat i które naprawdę mogą rekomendować jakieś produkty, widząc, po jakie produkty często klientki wracają i do jakich marek mają zaufanie. I właśnie taką marką jest Bioethic. Jedna z pań będąca mi um, znajomą taką po fachu powiedziała, że to jest właśnie marka, która bardzo zyskuje na uznaniu wśród jej stacjonarnie, lokalnie odbiorców, ponieważ jest to pani, która prowadzi drogerię lokalnie już chyba od dwudziestu lat. Przykład przedsiębiorcy, który się rozwija, który ma uznanie i który po prostu już zwyczajnie z racji doświadczenia wie, na co zwracać uwagę. Dlatego kiedy usłyszałam tak pozytywną rekomendację, no to postanowiłam faktycznie muszę zwrócić uwagę na Bioethic. Składy mnie absolutnie zachwyciły i zdziwiłam się, dlaczego o tej marce nie ma głośniej w internetach. Jest głośniej, ale lokalnie, stacjonarnie, w internecie jeszcze nie. Dlatego przyciągnęłam tą markę dla siebie i dlatego bardzo chciałam, by ona także była na kosmetycznym shopie. Jeżeli chodzi o testy tych kosmetyków, do twarzy produktów jeszcze nie testowałam, ale to nie znaczy, że w ogóle nie testowałam tych kosmetyków. Ja już jestem troszkę na etapie dalszej myśli o rozbudowywaniu kosmetycznego shopa. Ja testuję sobie teraz kosmetyki do ciała, ponieważ nadchodzi sezon zimowy, będziemy bardziej zwracać uwagę na pielęgnację rąk, będzie sezon bardziej zakupów świątecznych, być może będziecie chciały obdarować kogoś produktami do ciała jako takim najbardziej uniwersalnym wyborem prezentowym, kosmetycznym. Dlatego ja już jestem na etapie testowania sobie produktów Bioethic, ale w kontekście ciała, więc kosmetyczny shop z całą pewnością będzie się dalej rozwijał.
Dzisiejszym filmem chcę Wam jakby tylko dać taką zapowiedź, że to, co teraz jest w kosmetycznym shopie, to jest tylko start. To się będzie wciąż rozwijało, tych marek będzie więcej i nie tylko twarz, będziemy także rozwijać ten segment kosmetycznego shopa, na przykład jakim jest ciało. Oczywiście chcę, żeby ten sklep rozwijał się bardziej pod kątem też tego, jakie są Wasze sugestie, na które jestem otwarta. Więc jeżeli chodzi o Bioethic, produkty, które ja sobie teraz testuję, totalnie urzekły mnie zapachem. Nie tylko skutecznością, bo to swoją drogą, ale zapach. Jest to coś wyróżniającego. Te zapachy są zapadające w pamięć, ale bardzo noszalne, nie są nachalne. One utrzymują się, ale są jednocześnie delikatne, więc nie będzie Was bolała głowa, nie jest to coś bardzo takiego krzyczącego tym zapachem, wręcz przeciwnie, bardzo otulające, kojące zapachy, nieoczywiste. I one przez to zapadają w pamięć, bo robiąc testy na znajomych, pytając się, co sądzisz o tym zapachu, bardzo często widziałam właśnie takie, że mmm, piękny jest ten zapach, ale co tak pachnie? Więc Bioethic warto zwrócić uwagę, zwłaszcza jeżeli macie wrażliwe nosy, ale też lubicie komfortowe, ładne, otulające zapachy. Więc mam nadzieję, że biorąc pod uwagę, jak te kosmetyki są lubiane na rynku stacjonarnym, to szczerą mam nadzieję, że tak samo zostaną polubiane przez Was, przez odbiorczynie bardziej sklepów internetowych. Ale kosmetyczny shop to nie tylko kosmetyki, to również dodatkowe materiały, w tym mój pierwszy e-book dotyczący działania anti-age, działania przeciwstarzeniowego o wymownym tytule Co robić w wieku lat dwudziestu, by dobrze wyglądać w wieku lat trzydziestu. Jest tam usystematyzowana wiedza dotycząca kosmetyków, składów, jakie grupy substancji aktywnych stosować, na co zwracać uwagę. Ale też nie ukrywam i nie zamykam oczu na to, jak coraz prężniej rozwijającymi się dziedzinami jest chirurgia plastyczna i medycyna estetyczna, więc tym kwestiom także poświęcam osobny rozdział e-booka. Dziękuję Wam bardzo, że jesteście ze mną od tych pięciu lat. Myślę, że jest to taka okrągła rocznica i cieszę się, że możemy świętować ją wspólnie właśnie w taki sposób. Kosmetyczny shop jest y, tak naprawdę dopiero początkujący i raczkujący. Muszę się nauczyć bycia przedsiębiorcą i, i pewnych rzeczy związanych z prowadzeniem własnego biznesu. Dlatego nie porywam się od razu na największego ogiera, tylko staram się małymi łyżeczkami iść do odpowiedniego celu. Dlatego kosmetyczny shop na chwilę obecną oferuje kosmetyki przede wszystkim skupione na pielęgnacji twarzy, ale z racji tych kosmetyków i doboru tych substancji aktywnych spokojnie też okazało się, że z oferty, którą wybrałam, wyekstrahowaliśmy też taką serię jak Mama i Dziecko oraz Młodzież. Więc na chwilę obecną kosmetyczny shop głównie jest ukierunkowany na pielęgnację twarzy, ale to nie jest tak, że tylko tak będzie i że tylko te marki będą na kosmetycznym shopie dostępne. Jestem totalnie otwarta na to, jakie Wy chciałybyście marki widzieć w kosmetycznym shopie.
I czy chciałybyście szybciej zobaczyć pielęgnację ciała, pielęgnację włosów, może jakoś to zmiksować. Chcę, żeby kosmetyczny shop był przede wszystkim miejscem dla Was, bo to nie jest tak, że ja robię coś dla siebie, pod siebie i tylko z myślą o sobie. Nie. To ma być miejsce przyjemne dla Was, na którym chcę, żeby Wam się miło spędzało czas, żebyście mogły dostać materiały, które będą dla Was atrakcyjne i żeby oferta kosmetycznego shopa odpowiadała Waszym potrzebom. Więc biorąc pod uwagę korespondencję z Wami, tak też kosmetyczny shop będzie się rozwijał. O wszystkim tym, co dzieje się w sklepie, będzie Was informował Shopik. Shopik jest maskotką kosmetycznego shopa, będzie informował o tym, co nowego pojawia się w kosmetycznym shopie, będzie informował, jakie promocje się szykują, co tam trwa ciekawego, co nowego będziemy wprowadzać. Te informacje na Instagramie, na Facebooku będzie przedstawiał Wam Shopik, a jak na razie możecie zobaczyć, przede wszystkim skupia się na tym, by wszystkie składy w kosmetycznym shopie były świeżo wypraczowane, mają być czyściutkie, naturalne, biodegradowalne. Na sam koniec pragnę bardzo serdecznie podziękować Wam nie tylko za obejrzenie tego filmu, ale w ogóle za całokształt. Za te pięć lat tego, jak trwała kosmetologia naturalnie na YouTube. Za każde słowo wsparcia, za motywację, za to, że byłyście ze mną, bo tak naprawdę bez Was ten kanał i moja działalność nie miałaby racji bytu. Bo gdybym nie miała Was i nie miałabym komu opowiadać i nie czułabym takiej realnej potrzeby pomocy Wam coś wyjaśnić, coś przybliżyć, coś ciekawego zaprezentować, to tworzenie bez Was takiego kanału byłoby totalnie puste i bezsensowne. Także przede wszystkim dziękuję za to, że byłyście ze mną. I cóż, mam nadzieję, tego życzę sobie i Wam, żebyśmy wciąż kolejne pięć lat trwały ze sobą i mogły wspólnie się wspierać i wspólnie wymieniać się doświadczeniami, opiniami dotyczące różnych ciekawych kosmetyków naturalnych. Jeszcze raz serdecznie dziękuję i czekam na wszystkie Wasze opinie, ewentualne uwagi, zalecenia, podpowiedzi, jak dalej rozwijać kosmetycznego shopa, co chcecie w nim widzieć i czy w ogóle jest to dla Was coś interesującego, a może jakieś uwagi, co lepiej byłoby poprawić, zedytować. Jestem otwarta na Wasze sugestie, bo to ma być przede wszystkim miejsce dla Was. Dzięki serdecznie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Dziękuję. Cześć.